Oto moje pytanie. Co ksiądz sądzi na temat znaków zodiaku? Horoskopy są dla mnie bzdurą, ale zastanawia mnie fakt, czy znak zodiaku ma wpływ na nasze cechy charakteru. Czy można mówić, że dwa znaki są dla siebie przyjazne, a inne wykluczają nawiązanie porozumienia?
Proszę Państwa, to tutaj taka internetowa, encyklopedyczna, encyklopedyczna wersja odpowiedzi na to pytanie. Pomagam sobie tutaj. Ksiądz Piotrowski, Towarzystwo Chrystusowe, napisał kiedyś tak właśnie pokrótce, a chyba bardzo treściwie. Ja to przeczytam. Pan Bóg przestrzegał naród wybrany przed przypisywaniem gwiazdom boskiej władzy nad ludzkim życiem. Cytat z Księgi Powtórzonego Prawa. Gdy podniesiesz oczy ku niebu i ujrzysz słońce, księżyc i gwiazdy i wszystkie zastępy niebios, obyś nie pozwolił się zwieść i nie oddawał im pokłonu i nie służył, bo Pan, Bóg Twój, przydzielił je wszystkim narodom pod niebem. Przypisywanie boskiej mocy gwiazdom Pismo Święte nazywa głupotą. Tu znowu cytat. Głupi są z natury wszyscy ludzie, którzy nie poznali Boga, z dóbr widzialnych, nie poznali tego, który jest, patrząc na dzieła, nie poznali Stwórcy. Lecz ogień, wiatr, powietrze, chyże, gwiazdy dokoła, wodę burzliwą lub światła niebieskie uznali za bóstwa, które rządzą światem. Jeśli urzeczeni ich pięknem wzięli je za bóstwa, winni byli poznać, o ile wspanialszy jest ich władca, stworzył je bowiem Twórca piękności. Jeśli ich moc i działanie wprawił ich w podziw, winni byli z nich poznać, o ile jest potężniejszy ten, który je uczynił. W świetle tajemnicy wcielenia i nauki Chrystusa widać cały bezsens astrologicznych zabobonów. Pan Jezus objawił nam, że każdy człowiek ma nieskończoną godność i wartość, że jest rzeczywiście wolny i absolutnie nie ma żadnego przeznaczenia zapisanego w gwiazdach. Święty Paweł pisze: baczcie, aby kto z was nie zagarnął w niewolę przez tę filozofię będącą czczym oszustwem, opartą na ludzkiej tylko tradycji, na żywiołach, żywiołach świata, a nie na Chrystusie. Magisterium Kościoła nieustannie już od pierwszych wieków chrześcijaństwa ostrzega wiernych przed wielkim niebezpieczeństwem wróżbiarstwa i astrologii, przed korzystaniem z rad wróżbiarzy i astrologów, ponieważ w ten podstępny sposób działa szatan. Jeśli osoba wierząca radzi się jasnowidza lub astrologa i wierzy w ich wróżby i rady, wtedy popełnia grzech śmiertelny. Proszę Państwa, przyznacie szczerze, że zrobiło się to niesamowicie w ostatnich latach modne, a spod jakiego znaku jesteś, spod jakiego znaku jesteś. Z czego to wynika? Z lęku, proszę Państwa, z lęku i w niewiary w swoją wolność. Ludzie się boją i chcą rozszyfrować drugiego człowieka właśnie znakiem zodiaku. Kim jesteś? Aha, to już ja coś o tobie wiem. Nie, nie, chcą to mechanicznie rozszyfrowywać w drugim człowieku, kim on jest, zanim wolności drugiego człowieka poznawać. Ale przede wszystkim wynika to z lęku. Ludzie się boją, czują się niepewni, czują się, że idą w, w różnych relacjach międzyludzkich jak w ciemnym lesie i szukają jakiegoś światełka. A to jest ryba, to jest baran, a to jest i tak, coś takiego. Jest to oczywiście absurd, proszę Państwa. Tutaj autorka listu na końcu pisze, czy można mówić, że dwa znaki są dla siebie przyjazne, a inne wykluczają nawiązanie porozumienia? Wyobrażam sobie, proszę Państwa, jakby ksiądz biskup siedział i przydzielał księży na parafię i, i, i patrzył, że tam w tej parafii jest dużo ryb, to barana nie mogę dać, nie wiem, co tam ze sobą nie koliduje. Albo na konfesjonałach by było napisane, tu spowiadam tylko yy, panny i tam jakieś inne rzeczy. No absurd, proszę Państwa. Jesteśmy ludźmi wolnymi. Oczywiście mamy swoje charaktery, impulsywność. Ktoś pochodzi ze wsi, ktoś z rodziny artystycznej, ktoś pochodzi, jest góralem z Galicji, inna będzie może pobożność niż kogoś ze Szczecina. Docierania są potrzebne, ale to nie ma żadnych tajemniczych mocy. Wręcz przeciwnie, to co mówi święty Paweł i Pismo i Kościół, przestrzegamy przed szukaniem tutaj jakichś tajemniczych mocy, które rządzą człowiekiem, bo można się w różne bardzo niesympatyczne moce zaplątać.
Jeśli mogę coś dodać, to y, trzy rzeczy mi przychodzą do głowy. Dwie z astronomii, jedna y, natury duchowej. Y, Otóż często to się cała astrologia opiera na korzystaniu z gwiazdozbiorów. Otóż coś takiego jak gwiazdozbiory w ogóle nie istnieje. Trzeba od tego zacząć. To jest twór sztuczny, twór ludzki.
Tak jak ludzie widzą gwiazdy ze swojego punktu widzenia, tak.
Tak, dokładnie, dokładnie. Znaczy w, w sensie dwuwymiarowym, na, na, na płaskim sklepieniu nieba, bo, bo generalnie te, te gwiazdy często są oddalone w głębi, jeśli chodzi o oddalenie od, od naszego globu, o nieprawdopodobne odległości, więc to, to jest w ogóle twór sztuczny.
Mhm. No tak, oczywiście, że tak. Mhm. Czyli to żadnego byka, byka nie ma, tylko my, my widzimy byka czy barana.
Wymysł ludzki. Nie ma żadnego byka. Tak, my, my widzimy i, i jakby ujmujemy go, mitologizujemy po prostu.
No oczywiście, że tak. Mhm, mhm.
To jest pierwsza sprawa. Po drugie, w tym czasie, kiedy zostały tworzone podwaliny astrologii, czyli około dwa tysiące lat przed naszą erą, od tego czasu sklepienie niebieskie teoretycznie, przepraszam, nie teoretycznie, faktycznie przesunęło się o teorety, teoretyczne dwa znaki zodiaku.
No właśnie.
Więc, a ponieważ zasady, tak, zasady, zasady tejże astrologii są niezmienne, więc tym samym, skoro sklepienie niebieskie nie wygląda tak jak dwa tysiące lat temu, w, tam dochodzą jakieś stałe fizyczne, prawda, nie będę się w to zagłębiał, bo nie mam na tyle dużej wiedzy, ale de facto, no to mówiąc zupełnie takim potocznym językiem, kupy się nie trzyma wszystko to, co robią ci dzisiejsi astrologowie, czyli no jest to warte funta kłaków.
Kosmos się rozjeżdża. Mhm. No przypomnę Państwu tą zasadę, że jeśli by astrologia działała, to powinniśmy mieć pięciu Chopinów, pięciu Pendereckich, pięciu panów Pawłów, kurczę, ale by fajnie katechizm wyglądał i pięciu księdzów Piotrów, tylko mikro, <laughs> tylko mikrofonów by, bo w chwili, kiedy ja się rodziłem, to się jeszcze pewnie jacyś inni chłopcy urodzili też i w Warszawie, i w Polsce.
Oj nie, to przegadane noce by były. <laughs>
Jak się pan Paweł rodził, to też się na pewno jacyś inni urodzili, a jednak my jesteśmy po prostu niepowtarzalni, już nie będziemy dochodzić w którą stronę, ale niepowtarzalni.
A ten argument, znaczy właściwie może nie argument, tylko sposób reagowania na wszelkiego rodzaju astrologię, horoskopy, znaki zodiaku dla chrześcijanina powinien być jeden. Jeżeli ktoś pyta nas spod jakiegoś coś znaku, to może spod znaku krzyża, znaku Chrystusowego. No.
Dokładnie, dużo mu mówi, a przynajmniej powinniśmy być spod znaku krzyża, spod znaku, w którym się zwycięża.